Bo oni byli cały, cały czas, świadkowie Jehowy byli cały czas ze sobą.
To we Włoszech, ta bomba dzisiaj we Włoszech wsadzili, tak?
Nie mieli nikogo ze świata. Tak.
Masz to pokazane?
No, no, no to, to bym musiał poszukać teraz.
Te, pokaż. No znaczy.
To już ci pokazuję. O, tutaj, o, jest tutaj.
No dzisiaj przesuń. O, wybuch w sali, w sali Królestwa u Świadków Jehowy, bomba we Włoszech.
We Włoszech.
No także macie już Armagedon, Świadkowie Jehowy.
Prawdopodobnie były świadek Jehowy, bo oni są tak zdesperowani, bo oni zostają sami z sobą.
No. No, Jehowa was już będzie tego, bo i Chrystus was nie będzie chronił już. Chrystus Król, który właśnie jest królem i, i w Jego miłości jest najważniejsza, jest Jego miłość Chrystusa, którego żeście zdradzili, a On kupił was na Golgocie.
To najnowsza wiadomość. Dziś, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj się dostało.
No. Także świadkowie, przyjdźcie do Chrystusa.
Trzeba się nawrócić, do świadków Jehowy trzeba iść.
Trzeba, albo trzeba będzie J org, czy za organistę. To co, jeszcze dzwonimy do...
No dzwonimy.
No zaraz. A powiedz, ile tych świadków Jehowy, co odeszło od świadków, ile jest tysięcy?
No około pięćdziesięciu tysięcy już w tej chwili się mówi.
Co odeszło od, od świadków, no.
Że prawie pięćdziesiąt tysięcy jest w Polsce byłych świadków Jehowy, którzy już nie są świadkami.
No a powinni być,
Albo zostali wykluczeni, albo, a w większości wielu z nich samo, sami odchodzą, bo po prostu jest kłamstwo, to jest bajka, to jest idiotyzm. Wierzenie w jakieś takie rzeczy, idiotyzmy.
no oni powinni być świadkami Chrystusa, Dzieje Apostolskie jeden osiem, jako wybrani, bo czas wybrania jest, żeby przyjść, właśnie baranek zwyciężył, Jehowa przegrał już i wszystkie fałszywe bogi, bo baranek zwyciężył prawdą, miłością, nakarmianiem, wskrzeszaniem. I kto idzie za barankiem, który stoi na górze Syjon, czyli w Słowie Bożym jest zbawienie na Syjonie. Izajasza sześćdziesiąt sześć osiem, w ciągu jednego dnia narodzi się Syjon, z prawdy baranka właśnie Chrystusa, Jana czternaście sześć, bo On jest prawdą absolutną i teraz już te wszystkie religie, prostytutki duchowe i ta cała władza, która też nadużywa władzy, się musi rozpaść, ale gdzie dwóch się bije, to Chrystus właśnie wybiera przez tych, co będą mu ufać sto procent i pójdą za, za Chrystusem w Jego prawdzie, miłości, naśladowaniu, bo baranek czeka za Adama, On nas kupił doskonałą krwią i przykazania, dziesięć przykazań w, jego, w naszym sercu, tak? I wtedy będzie jeden pasterz, jedna owczarnia. I Chrystus chce, żeby jego żona się wybudziła, oblubienica baranka, bo nie należy odbierać Chrystusowi tytułów, które mu się należą, bo dostał od swego Ojca, bo Ojciec Chrystusa nigdy nie będzie Bogiem, Ojcem dla rodzaju ludzkiego, dał własnego Syna za Ojca, Mateusz siedemnaście pięć, Jego słuchajcie. No i iskra prawdy Chrystusa Króla z Polski.
Żeby prawda łączyła, bo prawda nie może dzielić. To religie dzielą, politycy się kłócą też, ale wszyscy są po jednych pieniądzach. Pierwszy Jana pięć dziewiętnaście. Cały świat leży w mocy złego, ale Galacjan sześć dwa. Chrystus rozwiąże wam wszystkie problemy, bo jedni drugich brzemiona nosie, tak wypełnicie prawo Chrystusa.
A na mieście, na ryneczku spotkały się żule. Otworzyły dwa mamroty, wieszczą flaszki czule. Jakie piękne mamy życie, kiedy są mamroty. Lepiej zalać zerowaka, niż iść do roboty. Polska to jest kraj bogaty, nie trzeba pracować. Dał Kaczyński po pięć stówek, można leniuchować. Zmajstrowałem szóstkę dzieci, to jest ciężka praca. Spójrzcie na mnie, wy frajerzy, że to się opłaca.
No.
A jedyne, co trzeba zrobić, to iść na wybory. Zagłosować, żeby znowu wygrały pisiory. Potem usiąść na ławeczce i zalać robaka.
Nagrywaj, nagrywaj.
To jest opis w wielkim skrócie Polaka cwaniaka. Moi drodzy, żul żulowi oka nie wykole. Powstał nowy rodzaj żula w tym naszym grajdole. To są żule w garniturach, oni władzę mają. Teraz w białych rękawiczkach Polskę rozkradają.
To prawda. Wszystko prawda.
Rządzą żule dwie kadencje, pewnie dalej będą. Dzięki braciom tym z ławeczki znowu większość zdobędą. I jak mówi to przysłowie, ręka rękę myje. Jeden rządzi, drugi pije, tak się w Polsce żyje. Już na ławce miejsca mało, nowych żuli masa. Z lewej, z prawej ciągną żule, w oczach błyszczy kasa. Płynie euro na mamroty, można pić spokojnie. A pisowcom utrzymamy ich ojczyznę wojną. Będą doić Polskę dalej, ale się podzielą. Długi zaś zostawią w spadku przyszłym pokoleniom. Co my na to, moi drodzy, takiej Polski chcemy? Czy się wreszcie za pisiorów pieprzonych weźmiemy?
Czas zakończyć w naszym kraju lumpen eksperyment. Polak głupi jest przed szkodą i sam sobie winien. Trzeba wskrzesić przyzwoitość w naszych polskich murach. Niech na swoje miejsce wrócą żule w garniturach. Trzeba wskrzesić przyzwoitość w naszych polskich murach. Niech na swoje
Co się ja?